Witam, witam. New hero pool for Fated Summon was released today. Looks like list I've posted few weeks ago was correct. I know that some players will say it's a really bad list. Some will be happy with few options there. So let's talk about heroes and see who can be a good pick. But before we start, hit the like button, and if you're new on the channel, don't forget to subscribe. Let's go. Every 6 months we're getting list of 20 heroes to pick. For every single summon, when you're not receive a legendary hero, you're getting 1 point. After reaching 100, you can pick a hero for free. Of course, spenders will collect all. Free to play guys, probably 2, maybe 3. So this video is more for non-spenders, because they have to be smart with their choices. Of course, most heroes are really old, but each time there are few with some utility. So let's review current list. In first row, we have season 1. So nothing crazy, but tunes are super strong. So if anyone has costumes for those heroes and want to build second copy without waiting for a hero from pools, this can be a good deal. But I would pick season 1 only if I would have all 3 costumes. Tunes are crazy. Super high stats, strong skills, super talents and broken passive. But if you don't have all costumes, you should skip this row. In next one, we have 2017 Heroes of the Month. Best thing about them is their family bonus. In right setup, you can charge fast heroes with 6 instead of 8, average with 7 instead of 10, and slow with 9 instead of 12 tiles. So that's a great improvement. When family bonus was added to old Homs, teams with double Totamun, Sergi, Albi, and costume Albi were pretty good. 6 dark tiles and side was down. But now we have double limits, legendary troops, and heroes with way better stats. Yeah. So, who we have here? Ares. 7, maybe even 6 years ago, he was a good tank and great buffer on Titans. But the keyword is was. Now he doesn't do much. Even on Titans he's not relevant, because he buffs only 3 heroes. If you want good budget buffer, it's better to use 4 stars Shadrif.
Albi was first reviver, if I'm not mistaken, but he has only 33% chance to revive fallen allies. Now we have revivers with 60% chance. Zadria can reach even 80%, and average speed heroes are at 40%. Albi gives also two nice buffs, and third one from Link. He's slow, but he can be charged with 9 tiles as a solo 2017 hero even without costume bonus. Athena. Pretty amazing defense down hero. Used to be queen on Titans. Now it's usually better to use Bobo for flat minus 60% defense, but I bet that many guys are still using Athena. Musashi. I was always huge fan of his art, but let's be honest, he's nothing special. Totamun. This one is interesting. Hits 3 equally and supports team with minions. Like I've said earlier, there was a time when Sergi and Double Tot were able to take down side after 6 tiles. But those days are over. So here, Athena looks like the best pick, but she was also available on last Soul Exchange, and she was with costume. Here she's naked. Albi and Tot are maybe. Of course, if someone has costume, for example for Totamun, and he likes him, it's way easier to pick his second copy here than chase him in tavern. Costumes for those legends gives not only better stats, but also unlocks additional passive on them, and that's quite cool. In the third row, we have old event heroes. 2 pirates, 2 Avalon, and 1 from Telok. Kestrel is fast, hits 3 equally, but he's just damage dealer. I remember when something like 3 or maybe 4 years ago, I was praying, please don't hit my heroes with full mana. He was destroying them each time. Even now, 335% to 3 targets, of course if mana is full, is nice at fast speed. But look at his attack power. This is not optimal build, but new heroes have over 1400s. But still, on some level, he can be okay.
Lady Loki also hits 3, but with damage over time. She was buffed few months ago, and she's solid. Damage scales with attack stat and troops, so on second LB and with legendary troops, she can deal 2k damage. It starts slow and getting bigger in each following round. Of course, this skill is not perfect against status block, reflection or against cleansers, but she can destroy 3 enemies in 4 turns. She doesn't deal direct damage, so for example Sha Wujing's dodge is not a problem for her. She's cool on late stages in tower where effect's duration is reduced. She deals only last round's damage, so it's huge one. And she's a cleanser. There are not many cleansers in Nature faction. King Arthur is an average mana sniper, and let's be honest, the only place where he can be useful are Titans. But before I got costume Perseus, I was using 3 stars Nordri there, and I was fine even on Mythic Titans. Guinevere was probably one of the best tanks in history, but again, keyword is was. Best thing she can do now is mana cut. Her costume is fantastic, but here we have basic version. And Guardian Panther. Hits 3 equally, casts strong elemental defense down and dispels. All this at fast speed. Her stats are low, but on first LB, she's tanky enough to be useful. I'm using Evelyn in my green team all the time, so I think I would use Panther. She can be used on Titans, maps, challenge events and PvP. Hands down, she's best and most versatile hero here. If you have costume for her, you might want second copy. And in the last row, we have seasonal heroes. Santa Claus, slow mana, AoE hero. 200% damage is not a lot, but he also summoned minions for all allies and he casts 2 great debuffs. Nice option for rush fights. He can be paired with strong damage dealers, but he also synergizes well with heroes like Pepper, Poppet, Skywalker or Erlang Shen.
Mother North is probably all-time most popular reviver in game. Of course, costume version is a bit better, but even here, 50% chance to resurrect fallen allies is a lot. Main issue is that she heals first, so resurrected heroes have low HP, but revive is revive. That's always annoying. Master Lipus, a Springvale hero. When he was released, he was amazing damage dealer, but even then, he was lacking sustain. Just look at his stats. Another issue is that Springvale heroes has penalty for using skill. Lipus receives minus 20% defense that can't be cleansed. Of course, you can pair him with Status Block, Jean-Francois, or heroes with dance effect, but in my opinion, even 4 stars Grim in Toon costume is better. Yes, I know, Lipus is fast while Grim is average, so maybe on low level of competition you can still use him, or maybe you'll get his costume on Springvale. Rana, Sand Empire hero. I love how Sand Empire was designed. Each hero corresponds to a chess piece. Rana is a queen. She deals bit of direct damage to 3 enemies, causes damage over time and healing reduction also to 3 enemies, and cleanses herself. So looks like she does a lot, but in reality, her basic version is bad. Best thing she can do is healing reduction. Her costume is way better. And Victor, Morlovia hero. Great family bonus, good passive, very fast speed, but he's awful without costume. The only utility for him is family bonus for other Morlovia heroes. So, all these heroes have costumes available in game. Here we have basic versions. If you have costumes, you might pick duplicate of heroes like Guinevere, Athena, Totamun, Panther, or even Season 1 heroes. But if you don't have any costumes, best pick here is Panther. She's fast, she's most versatile, and in upcoming Hero League, Telok will have bonus. If you don't have any reviver, you can choose Mother North, but you won't use her outside Rush. If you want one of the best defense down heroes, Athena is cool. And to be honest, 2017 Legends are cool because of their family bonus.
Of course, you know your rooster and needs better than I do, but I hope my explanation of heroes will help you a bit with your decision. Let me know what you think about this hero pool, share your choices in comments section, and of course, subscribe to the channel. Good luck and see you next time. Witam w polskiej wersji. Dziś została wymieniona pula postaci w wezwaniu przeznaczenia i wygląda na to, że ta lista, którą wrzucałem w sekcji społeczność kilka tygodni temu, się sprawdziła. Wiem, że niektórzy gracze już wtedy mówili, że to jest bardzo zła lista, niektórzy są zadowoleni z kilku opcji, które się pojawiły, więc pomówmy o tych bohaterach i zobaczmy, kto może być dobrym wyborem. Natomiast zanim zaczniemy, dajcie łapkę w górę i jeśli jesteście nowi na kanale, pamiętajcie go subskrybować. Zaczynamy. Co 6 miesięcy dostajemy nową listę 20 postaci do wyboru. Za każdym razem, kiedy robimy przyzwania i nie trafimy legendarnej postaci, dostajemy jeden punkt. W momencie, gdy osiągniemy 100 punktów, możemy wybrać postać za darmo. Oczywiście gracze robiący bardzo dużo przyzwań będą w stanie wybrać wszystkie postacie. Gracze, którzy w ogóle nie wydają pieniędzy na grę, najprawdopodobniej będą mogli wybrać dwa, może trzy razy. Więc ten film jest bardziej kierowany właśnie do tych graczy, ponieważ oni muszą dużo lepiej zastanowić się nad tym, kogo chcą wybrać. Oczywiście większość postaci w tym wezwaniu przeznaczenia to są stare karty, natomiast nadal niektóre mają swoje zastosowania. Więc przejdźmy przez obecną listę. W pierwszym rzędzie mamy postacie sezonu pierwszego, więc nic szczególnego. Ale kreskówki są mega silne. Więc jeśli macie kostiumy dla tych postaci i chcecie zbudować kolejną kopię bez czekania, aż dana postać wypadnie wam w portalu, to może być niezły wybór. Natomiast ja bym tutaj zastanawiał się tylko nad sezonem pierwszym, jeśli miałbym do danej postaci wszystkie trzy kostiumy. Kreskówki są przegięte, bardzo wysokie statystyki, silna umiejętność specjalna, super talenty i zepsuta pasywka. Ale jeśli nie macie wszystkich kostiumów dla danej postaci, to ten rząd powinniście ominąć. W następnym rzędzie mamy postacie miesiąca z roku 2017, starsze niż mój samochód i to sporo. Najlepsza rzecz, która jest w tych postaciach, to jest ich bonus rodziny dający regenerację many. W odpowiednim ustawieniu można szybkie postacie ładować po 6 zamiast 8.
Średnie po 7 zamiast 10, a wolne po 9 zamiast 12 klockach. Więc to jest ogromne ulepszenie dla tych postaci. W momencie, kiedy ten bonus rodziny został dodany do gry, to całkiem fajnie chodziła drużyna Sergiusz, dwa razy Totamun, Albi i Albi w Kiecy. To dawało bonus trzech postaci. Po sześciu klockach mroku spokojnie można było zdjąć stronę. Nawet jak nie było tego mroku, to zielonymi można było załadować swoje ofensywne postacie. Natomiast teraz mamy podwójne przełamania, legendarne oddziały i postacie z dużo mocniejszymi statystykami, więc taka drużyna już nie polata. Więc co my tutaj mamy? Mamy Aresa. 7, może 6 lat temu był bardzo dobrym tankiem i całkiem niezłym supportem na tytany. Natomiast tu słowo klucz to jest był. W tym momencie nie robi zbyt wiele. Nawet na tytanach nie ma już tak dużego znaczenia, ponieważ wzmacnia tylko trzy postacie. Jeśli chcecie dobrą postać budżetową, wzmacniającą w kolorze czerwonym, to już nawet lepiej jest użyć czterogwiazdkowego Shadrave'a. Albi, jeśli się nie mylę, był pierwszym wskrzeszaczem, natomiast on ma tylko 33% szans na wskrzeszenie poległych sojuszników. Mamy teraz już postacie mające 60% szans, Zadria tam chyba nawet 80% może osiągnąć. Postacie ze średnią maną są na 40%. Natomiast Albi daje dodatkowo dwa niezłe podbicia i trzecie ze spoiwa. Jest wolny, ale można go ładować po 9 klockach, nawet jako solową postać 2017 bez kostiumu. Atena. A bardzo dobra postać obniżająca obronę i kiedyś była królową na tytanach. W tym momencie, jeżeli ktoś gra jeszcze niebieskimi, to zazwyczaj jest lepiej użyć Bobo dla płaskich minus 60%, a nie dla obniżających się od minus 41 do minus 65, bo jednak gdzieś te klocki trzeba puścić, ale Atena nadal jest bardzo dobra. Także część osób używa Bobo grając niebieskimi, ale sporo osób nadal gra Ateną. Musashi. Zawsze podobała mi się grafika tej postaci i to jest wszystko, co mogę o niej powiedzieć. No niestety jest słaby. Tota Moon. I to jest interesująca postać. Bije trzech z tą samą siłą, wspiera drużynę, dając pomocników i tak jak powiedziałem wcześniej, był taki czas, gdzie Sergiusz i podwójny Tot byli w stanie zdjąć stronę po 6 klockach, ale te dni minęły.
Także jeśli chodzi o ten rząd, to Atena wydaje się najlepszym wyborem. Natomiast ona również była dostępna na poprzedniej wymianie dusz i tam była dostępna z kostiumem. Tutaj jest na Golasa. Albi i Todd są może. Oczywiście jeśli ktoś ma kostium, dla przykładu dla takiego Totamuna i go lubi, to tutaj jest łatwiej wybrać tą drugą kopię niż ścigać go w tawernie. Tot w kostiumie bije bodajże 300% w 3 cele, no i ma podniesione statystyki. Te kostiumy tych legend nie tylko dają lepsze umiejętności, nie tylko zwiększają im statystyki, ale odblokowują dodatkowe pasywki i to jest bardzo fajna rzecz. W trzecim rządzie mamy stare postacie z wydarzeń. Dwóch piratów, dwie postacie z Avalonu i jedna z Telok. Kestrel. Szybka mana, bije trzech z tą samą siłą, natomiast jedyne co robi, to zadaje obrażenia. Ale pamiętam, jak gdzieś 3-4 lata temu, jak go spotykałem w obronach, to modliłem się: Jezu, tylko nie bij mnie w postacie z pełną maną. A on je za każdym razem niszczył. Nawet teraz 335% obrażeń trzem celom, oczywiście tutaj jak mana jest pełna, to jest niezły wynik na szybkiej manie, natomiast spójrzcie na jego siłę ataku. Oczywiście to nie jest optymalny build, on może tam mieć z 1150, ale nowe postacie mają 1450 ataku. Ale nadal do pewnego poziomu może być ok. Lady Loke. Również bije trzech, ale obrażeniami w czasie. Dostała jakiś czas temu wzmocnienie i jest całkiem solidną postacią. Jej obrażenia skalują ze współczynnikiem ataku i oddziałami, więc na tym drugim przełamaniu i z legendarnym oddziałem jest w stanie zadać nawet 2000 obrażeń. Te obrażenia zaczynają się od niewielkich, ale z każdą rundą stają się większe. Oczywiście ta umiejętność nie jest idealna przeciwko blokadzie statusu, odbijaniu czy przeciwko czyścicielom, ale Lady jest w stanie zdjąć trzech przeciwników w ciągu 4 tur. Nie zadaje bezpośrednich obrażeń, więc dla przykładu uniki od szału Jinga nie są dla niej problemem, zawsze trafi. Jest fajna również na tych późniejszych etapach wieży, gdzie czas trwania efektów jest skrócony i wtedy wchodzi właściwie tylko ta runda maksymalnych obrażeń. No i dodatkowo czyści status wszystkich sojuszników, a w zielonym kolorze nie ma zbyt wielu czyścicieli. Król Artur. Snajper na średniej manie i bądźmy szczerzy, jedyne miejsce, gdzie mógłby być użyteczny, to są tytany, natomiast zanim trafiłem kostium Perseusza, to używałem trzygwiazdkowego Nordiego i nadal sobie dobrze radziłem, nawet na mitycznych tytanach.
Ginewra. Ginewra prawdopodobnie była jednym z najmocniejszych tanków w historii gry. Ale znowu słowo klucz była. W tym momencie najlepsza rzecz, którą robi, to jest ścinanie many. Jej costume jest fantastyczny, ale tu mamy wersję podstawową. No i Pantera Strażnik bije trzech z tą samą siłą, rzuca bardzo mocne obniżenie obrony przed fioletem i dodatkowo dezaktywuje przeciwnika. To wszystko na szybkiej manie. Jej statystyki są niskie, ale już pierwsze przełamanie sprawia, że można jej używać skutecznie. Ja cały czas używam Evelyn na pierwszym przełamaniu w mojej zielonej drużynie, a właściwie mają bliźniaczą umiejętność specjalną. Myślę, że gdybym miał Panterę, to też bym nią grał. Można jej spokojnie używać na tytanach, mapach, wydarzeniach i w walce między graczami. Bez dwóch zdań to jest najlepszy i najbardziej uniwersalny wybór, jaki mamy z tej puli postaci. Jeśli macie jej costume, to możliwe, że będziecie również chcieli dodatkową kopię. I w ostatnim rzędzie mamy postacie sezonowe. Święty Mikołaj, a wolna mana, postać obszarowa, 200% obrażeń to nie jest dużo, ale również przyzywa pomocnika dla wszystkich sojuszników, rzuca dwa świetne osłabienia. Niezła opcja na szturmy, może być parowany z silnymi postaciami obszarowymi, ale również ma świetną synergię z takimi bohaterami jak Pieprznica, Popit, Skywalker, Erlang Shen, więc tu można go ciekawie zestawić. Matka Mróz. Prawdopodobnie najbardziej popularny wskrzeszacz wszechczasów. Oczywiście costume jest nieco lepszy, natomiast nawet tu mamy 50% szans na wskrzeszenie poległych sojuszników i to jest dużo. Największy jej problem to jest to, że najpierw leczy, później wskrzesza, więc te wskrzeszone postacie mają bardzo mało zdrowia, ale wskrzeszenie to wskrzeszenie. To jest zawsze denerwujące. I Mistrz Lepus. Postać wielkanocna. W momencie, kiedy był wprowadzony do gry, był fantastyczną postacią zadającą obrażenia, natomiast nawet wtedy brakowało mu wytrzymałości. Spójrzcie na te statystyki. 690 obrony. Teraz oczywiście są podwójne limity, ale 690 obrony bazowej to jest strasznie zły wynik. Kolejny problem jest taki, że postacie wielkanocne rzucają przy użyciu umiejętności specjalnej dostają karę i Lepus dostaje minus 20% do obrony, którego nie można wyczyścić. Oczywiście można go parować z blokadą statusu, Francuzem czy postaciami rzucającymi efekt tańca. Natomiast moim zdaniem czterogwiazdkowy ponurak w kreskówkowym kostiumie jest lepszy. Ja wiem, Lepus jest szybki, a ponurak jest średni. Więc okej, może na niższym poziomie rozgrywek tego Lepusa da się jeszcze używać, a może wkrótce na Wielkanoc traficie jego costume.
Rana. Postać z Piaskowego Imperium i jestem wielkim fanem tego, jak Piaskowe Imperium zostało zaprojektowane. Każda postać odpowiada figurze szachowej i Rana jest królową. Zadaje co nieco obrażeń bezpośrednich trzem przeciwnikom, rzuca obrażenia od piasku, redukcję leczenia również trzem przeciwnikom i czyści swój status. Więc wygląda na to, że robi dużo, ale prawdę mówiąc, to ta jej podstawowa wersja jest słaba. Najlepsza rzecz, którą robi, to jest redukcja leczenia. Jej costume jest dużo lepszy. No i ostatnia postać na liście to jest Wiktor, postać z Morlowi. Świetny bonus rodziny, dobra pasywka, bardzo szybka mana, ale bez costume'u jest bardzo słaby. Jedyna użyteczność, którą można dla niego znaleźć w tej podstawowej wersji, to jest bonus rodziny dla innych postaci z Morlowi. Także wszystkie te postacie mają już dostępne swoje costume'y albo za chwilę będą je miały. Natomiast tutaj niestety mamy wszystko w wersji podstawowej. Jeśli macie costume'y, to może będziecie chcieli duplikaty takich postaci jak Ginevra, Atena, Totamun, Pantera, czy nawet te postacie z sezonu pierwszego. Ale jeśli nie macie tych kostiumów, to najlepszym wyborem tutaj jest Pantera. Jest szybka, jest najbardziej uniwersalna i w zbliżającej się lidze bohaterów strażnicy Telok też będą mieli bonus. Jeśli nie macie wskrzeszacza, to możecie też wybrać Matkę Mróz. Natomiast ostrzegam, że raczej poza szturmem nią nie pogracie. Jeśli chcecie jedną z najlepszych postaci obniżających obronę, to Atena jest spoko. No i tutaj generalnie te postacie z 2017 roku są fajne ze względu na ich bonus rodziny i możliwość przyspieszenia mocno tych kart. Oczywiście wy lepiej znacie swoją kolekcję bohaterów i wasze potrzeby, lepiej na pewno niż ja je znam. Natomiast mam nadzieję, że moje wyjaśnienie tych postaci pomoże wam nieco w podjęciu jakiejś decyzji. Dajcie znać, co myślicie o tych postaciach, podzielcie się swoimi wyborami w komentarzu, no i oczywiście subskrybujcie kanał. Trzymajcie się. Do zobaczenia.